O niepewności godziny śmierci. Bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Pewne jest, że umrzemy, ale niepewne kiedy. Rajmund Jordani mówi: nie ma nic pewniejszego niż śmierć i nic bardziej niepewnego niż jej godzina. Mój bracie, zostały już ustalone rok, miesiąc, dzień, godzina i sekunda, w której ty i ja opuścimy tę ziemię, by udać się do wieczności. Ale nam ten czas nie jest znany. Abyśmy byli zawsze gotowi, Jezus Chrystus mówi, że śmierć przyjdzie chyłkiem, jak złodziej w nocy. Przyjdzie tak jak złodziej w nocy. On nam dziś mówi, byśmy czuwali, bo przyjdzie nas sądzić wtedy, gdy będziemy się tego najmniej spodziewali. O godzinie, w której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Święty Grzegorz Wielki powiada, że Bóg ukrywa przed nami godzinę naszej śmierci dla naszego dobra, abyśmy byli zawsze na nią przygotowani. Niepewni jesteśmy godziny śmierci, byśmy zawsze byli na śmierć gotowi. Zatem, ponieważ śmierć może przeciąć nasze życie w każdym czasie i miejscu, potrzeba, o ile chcemy umrzeć dobrze i zbawić się, byśmy się jej spodziewali w każdym czasie i miejscu. Święty Bernard mówi: śmierć wszędzie na ciebie czeka i ty też wszędzie na nią czekaj. Każdy wie, że ma umrzeć, ale zło tkwi w tym, że wielu patrzy na śmierć z tak daleka, iż tracą ją z oczu. Nawet najbardziej zgrzybiali starcy i osoby najbardziej chorowite łudzą się, że pożyją jeszcze przynajmniej 3-4 lata. Ja mówię całkiem przeciwnie. O iluż to wiemy, że za naszych dni umarli nagle. Ten siedząc, ten idąc, tamten śpiąc w swoim łóżku.
Z całą pewnością nikt z nich się nie spodziewał, że umrze tak nagle i w tym właśnie dniu, gdy to się stało. Więcej, dodam, że nawet spośród tych licznych obłożnie chorych, którzy wtedy przeszli do drugiego życia, żaden nie przypuszczał, że właśnie wtedy zakończy swoje dni. Zaiste rzadko zdarza się śmierć nie przychodząca niespodziewanie. A zatem, mój chrześcijaninie, gdy diabeł kusi cię do grzechu, mówiąc, że jutro się wyspowiadasz, odpowiedz mu: a skąd mogę wiedzieć, czy dzisiaj nie jest już ostatni dzień mego życia? Gdyby zaś ta godzina, ta chwila, w której odwróciłbym się od Boga, miała być dla mnie ostatnią, tak że nie byłoby już czasu na nawrócenie, to co by się ze mną stało w wieczności? Iluż to nieszczęsnym grzesznikom zdarzyło się, że właśnie w tej chwili, w której łapali się za zatrutą diabelską przynętę, zaskakiwała ich śmierć, a wraz z nią wtrącenie do piekła. Jak ryby, które się łowi w sieć zdradliwą, tak uwikłani zostaną ludzie w złej chwili, gdy spadnie na nich znienacka. A zła chwila to właśnie ta, w której grzesznik znieważa Boga. Diabeł ci wprawdzie mówi, że to nieszczęście na pewno cię nie spotka, ale ty powinieneś odpowiedzieć: a jeśli jednak mnie spotka, to co ze mną będzie przez całą wieczność? Panie, nie powinienem się znajdować w tym miejscu, w którym się teraz znajduję, ale w piekle, na co tylekroć zasłużyłem swoimi grzechami. To mój właściwy przynależny mi dom, ale święty Piotr oświeca mnie. Pan jest cierpliwy w stosunku do was, nie chce bowiem niektórych zgubić, ale wszystkich doprowadzić do nawrócenia. A zatem to dlatego okazywałeś mi tyle cierpliwości i czekałeś na mnie, gdyż nie chcesz widzieć mnie potępionego, lecz chcesz, bym się nawrócił i pokutował. O tak, mój Boże, powracam do Ciebie, rzucam się do Twych nóg i błagam Cię o zmiłowanie. Zmiłuj się nade mną, Boże, w ogromie swego miłosierdzia.
Panie, aby mi przebaczyć, musisz mi okazać miłosierdzie rzeczywiście ogromne i nadzwyczajne, gdyż obraziłem Cię, dysponując Twoim światłem. Inni grzesznicy także Cię obrazili, ale oni nie mieli tego światła, które ja otrzymałem od Ciebie. Mimo to również mnie polecasz, abym żałował za swoje grzechy i spodziewał się ich odpuszczenia. O tak, mój drogi Odkupicielu, żałuję z całego serca, że Cię znieważałem i spodziewam się przebaczenia przez zasługi Twojej męki. Ty, mój Jezu, będąc niewinny, zgodziłeś się umrzeć na krzyżu jak przestępca i przelać swą krew, aby zmyć moje grzechy. O krwi niewinnego, zgładź grzechy skruszonego. Ojcze Przedwieczny, przebacz mi przez wzgląd na miłość Jezusa Chrystusa. Wysłuchaj Jego próśb, gdy modli się za mnie jako mój obrońca. Jednak samo Twoje przebaczenie to jeszcze za mało. O Boże, godny nieskończonej miłości, chcę jeszcze łaski pokochania Cię. Kocham Cię, najwyższe dobro, i od dziś na całą przyszłość ofiaruję Ci moje ciało, duszę, wolę, wolność. Od dziś pragnę unikać sprawiania Ci nie tylko ciężkich, ale i lekkich przykrości. Chcę uciekać przed wszelką okazją do zła. Nie wódź nas na pokuszenie. Przez miłość Jezusa Chrystusa uwolnij mnie od sytuacji, w których mógłbym Ci uchybić, ale nas zbaw ode złego. Wyzwól mnie od grzechu, a potem już karz mnie, jak Ci się spodoba. Przyjmuję z góry wszystkie choroby, cierpienia, straty, jakie zechcesz na mnie zesłać, bylebym tylko nie utracił Twojej łaski i Twojej miłości. Proście, a otrzymacie. Obiecujesz mi dać wszystko, o co poproszę. Proszę więc o te dwie łaski, świętą wytrwałość i miłość ku Tobie. O Maryjo, Matko Miłosierdzia, módl się za mną, w Tobie pokładam ufność.
Pan Bóg nie chce, byśmy się zgubili, dlatego nie przestaje nas groźbą kary nakłaniać do odmiany życia. Jeśli się kto nie nawróci, miecz swój on wyostrzy. W innym miejscu mówi: patrzcie na jak wielu, ponieważ nie chcieli się nawrócić, spadła nagle śmierć, kiedy najmniej się tego spodziewali i żyli sobie spokojnie, pewni, że przed nimi jeszcze długie lata. Kiedy będą mówić pokój i bezpieczeństwo, niespodziewanie przyjdzie na nich zagłada. I w innym miejscu: jeśli się nie nawrócicie, wszyscy zginiecie. Po co te zapowiedzi kary przed jej zesłaniem? Niewątpliwie Pan Bóg chce, byśmy się poprawili i dzięki temu uniknęli złej śmierci. Kto wzywa, żebyś się obejrzał, nie ma zamiaru cię zabić, mówi święty Augustyn. Nie chce cię zabić, kto na ciebie woła, uważaj. Trzeba więc koniecznie przygotować swoje rachunki, zanim przyjdzie dzień boskiego rozliczenia. Mój chrześcijaninie, jak myślisz, czy gdybyś miał umierać tego dnia jeszcze przed nocą, rozstrzygając ostatecznie sprawę swojej wieczności, to czy miałbyś gotowe swoje rachunki, czy raczej błagałbyś Boga, by ci dał jeszcze rok, miesiąc, choćby dzień? Dlaczego więc teraz, gdy właśnie ci ten czas daję, nie rozliczasz się ze swoim sumieniem? Czy to całkiem niemożliwe, że ten dzień może być dla ciebie już ostatnim? Nie zwlekaj z nawróceniem do Pana, ani nie odkładaj tego z dnia na dzień. Nagle bowiem gniew Jego przyjdzie i zginiesz. Aby się zbawić, mój bracie, trzeba zerwać z grzechem. Skoro więc musi to kiedyś nastąpić, dlaczego nie robisz tego teraz? Jeśli kiedyś, to czemu nie zaraz, mówi święty Augustyn. Czekasz może na chwilę śmierci? Ale dla zatwardziałych w grzechu godzina śmierci to nie czas przebaczenia, lecz odpłaty. Nie okaże litości w dniu pomsty.
Gdy komuś pożyczasz jakąś poważniejszą kwotę, zabezpieczasz się skwapliwie jakimś pisemnym poświadczeniem, mówiąc: kto wie, co się może wydarzyć. Dlaczego więc nie jesteś równie zapobiegliwy wobec swojej duszy, która jest o wiele ważniejsza od tych pieniędzy? Dlaczego nie mówisz sobie tak samo: kto wie, co się może wydarzyć? Jeśli stracisz te pożyczone pieniądze, nie stracisz jeszcze wszystkiego, a nawet gdybyś stracił cały swój majątek, pozostanie ci nadzieja odzyskania go kiedyś. Lecz gdy w godzinę śmierci utracisz swoją duszę, wtedy utracisz naprawdę wszystko i to bez żadnej nadziei odzyskania. Jesteś tak dokładny w spisywaniu swoich dóbr, bo się boisz, by w razie twojej nagłej śmierci nie uległy rozproszeniu. Ale jeśli taka nagła śmierć rzeczywiście cię zaskoczy, gdy będziesz w stanie Bożej niełaski, to co będzie z twoją duszą przez całą wieczność? Ach, mój Odkupicielu, Ty przelałeś swoją krew, oddałeś życie dla zbawienia mojej duszy, a ja tyle razy ją zatraciłem poprzez bluźnierczą nadzieję na Twoje miłosierdzie. Tyle razy nadużywałem Twojej dobroci, aby Cię jeszcze bardziej znieważać. Przez to zasługiwałem na natychmiastową śmierć i znalezienie się w piekle. Słowem, szedłem z Tobą w zawody. Im więcej Ty okazywałeś mi litości, tym więcej ja sprawiałem Ci przykrości. Im bardziej Ty się do mnie przybliżałeś, tym bardziej ja uciekałem od Ciebie. Im wielkoduszniej Ty dawałeś mi czas na naprawienie wyrządzonego zła, tym bardziej zawzięcie ja go używałem dla dodawania nieprawości do nieprawości. Panie, daj mi poznać wielkość krzywdy, jaką Ci wyrządziłem, i obowiązek kochania Ciebie, jaki mam. Ach, mój Jezu, jak mogłem być Ci tak drogi, że wciąż byłeś blisko mnie, podczas gdy ja Cię odpędzałem? Jak mogłeś udzielić tyle łask temu, kto Cię tak często obrażał?
To wszystko mi uświadamia, jak bardzo pragniesz, bym się nie potępił. Żałuję z całego serca, że Ci uchybiałem, nieskończona dobroci. Przyjmij tę niewdzięczną owieczkę, która skruszona powraca do Twoich nóg. Przyjmij ją i weź na swe ramiona, by już więcej od Ciebie nie uciekła. Nie chcę już stronić od Ciebie, pragnę Cię kochać, pragnę być Twoim i zgadzam się na każdą karę, byle tylko tak się stało. A jakaż surowsza kara może mnie spotkać niż życie bez Twojej łaski? W odłączeniu od Ciebie, który jesteś moim Bogiem, który mnie stworzyłeś i umarłeś za mnie? O grzechy moje przeklęte, do czego mnie doprowadziłyście? Przez was znieważyłem mojego Zbawiciela, który tak bardzo mnie ukochał. Ach, mój Jezu, jak Ty umarłeś dla mnie, tak ja powinienem umrzeć dla Ciebie. Ty z miłości, ja z bólu, że Tobą gardziłem. Przyjmuję śmierć, kiedy i jak mi ją ześlesz, ale dotychczas nie kochałem Cię w ogóle albo za mało, a w takim stanie umrzeć nie chcę. Zatem przydziel mi jeszcze trochę życia, abym przed śmiercią mógł Ci odpłacić miłością. W tym celu jednak przemień moje serce, zrań i rozpal je Twoją świętą miłością. Uczyń to mocą tej miłości, która Ci kazała umrzeć za mnie. Kocham Cię z całej duszy, ona zakochała się w Tobie. Nie dozwól, by Cię kiedykolwiek znów straciła. Daj mi świętą wytrwałość, daj mi swoją miłość. Święta Maryjo, moja Matko i Ucieczko, oręduj za mną. Bądźcie gotowi. Pan nie mówi, żebyśmy się przygotowywali, gdy nadejdzie śmierć, ale byśmy wtedy byli już gotowi. Kiedy śmierć się zjawi, a zatem w czasie niepokoju i zamieszania, będzie już prawie niemożliwością uporządkować pokręcone sumienie. Tak mówi rozum, przed tym też Bóg ostrzega, mówiąc, że w owej godzinie przyjdzie On nie z przebaczeniem, lecz z odpłatą za wzgardzenie Jego łaskami. Moja jest pomsta i ja odpłacę.
Święty Augustyn mówi, że słuszną to będzie karą nie móc uczynić tego dobrego, co się obecnie chce, dla takiego, kto przedtem mogąc nie chciał czynić dobrze. Ale może ktoś powie, kto wie, może się jeszcze zdarzyć, że się nawrócę i uratuję. A czy rzuciłbyś się do studni mówiąc, kto wie, może pozostanę przy życiu i nie zginę? Nie sądzę. O Boże, jak to się dzieje, jakże dalece grzech zaciemnia umysł, że traci się nawet zwyczajny rozum. Gdy chodzi o ciało, ludzie mówią mądrze, gdy chodzi o duszę, mówią jak pomyleni. Mój bracie, kto wie, czy to, co teraz czytasz, nie jest ostatnim napomnieniem, jakie Bóg ci daje. Przygotowujmy się bezzwłocznie do śmierci, by nas nie zaskoczyła niespodziewanie. Święty Augustyn mówi, że Pan zakrywa przed nami ostatni dzień naszego życia, byśmy każdego dnia byli gotowi na śmierć. Ostatni dzień został ukryty, aby baczyć na wszystkie dni. Święty Paweł napomina nas, że powinniśmy się starać o zbawienie nie tylko z bojaźnią, ale nawet wręcz z drżeniem. Zabiegajcie o własne zbawienie z bojaźnią i drżeniem. Święty Antonin opowiada, że pewien król Sycylii, aby dać poznać jakiemuś obywatelowi swojego państwa, z jakim lękiem zasiada na tronie, posadził go przy stole, a nad jego głową zawiesił na cienkiej nitce miecz, także ten ze strachu mógł tknąć ledwie odrobinę jedzenia. Nam wszystkim grozi takie samo niebezpieczeństwo, bo w każdej chwili może na nas spaść miecz śmierci, która zadecyduje o naszym wiecznym losie. Tak, tu chodzi o wieczność. Jeśli drzewo upadnie na południe czy też na północ, na miejscu, gdzie upadnie, tam leży. Jeśli z nadejściem śmierci będziemy w stanie łaski Bożej, jakże radosna będzie wówczas nasza dusza, mogąc powiedzieć: jestem już bezpieczna, nie mogę już utracić Boga, będę na zawsze szczęśliwa.
Ale jeśli śmierć zastanie duszę w grzechu, z jakąż rozpaczą trzeba będzie zawołać: a zatem pobłądziłem i przez całą wieczność nie będzie można tego błędu naprawić? Ten lęk pobudził czcigodnego Awilę, apostoła Hiszpanii, do zawołania, gdy mu oznajmiono o czekającej go rychłej śmierci. O, gdybym tak miał jeszcze trochę czasu, aby się przygotować do śmierci. Także Abba Agaton, jeden z ojców pustyni, choć umierał po wielu latach pokuty, ogarnięty tym lękiem powiedział: co się ze mną stanie? Któż zna wyroki Boże? Święty Arseniusz także umierał z drżeniem, a zapytany przez swoich uczniów, dlaczego się tak boi, odpowiedział: Moi synowie, ten lęk nie jest dla mnie nowością. Przeżywałem go przez całe życie. A najbardziej ze wszystkich drżał biblijny Hiob, pytając: co zrobię, gdy Bóg powstanie na sąd? Co w czasie badań odpowiem? Ach, mój Boże, gdzie mógłbym znaleźć kogoś, kto by mnie ukochał bardziej niż Ty? Ja zaś, kogo lekceważyłem i znieważałem bardziej od Ciebie? O krwi Jezusa, o Jego rany, Wy jesteście moją nadzieją. Przedwieczny Ojcze, nie patrz na moje grzechy, ale na rany Jezusa Chrystusa. Patrz na Twojego umiłowanego Syna, który w męce umiera za mnie, prosząc Cię, byś mi przebaczył. Żałuję, mój Stworzycielu, że Ci ubliżałem. Brzydzę się tym bardziej niż jakimkolwiek innym złem. Ty mnie stworzyłeś, bym Cię kochał, a ja żyłem tak, jakbyś mnie stworzył do sprawiania Ci przykrości. Przez miłość Jezusa Chrystusa wybacz mi i daj mi łaskę kochania Ciebie. Przedtem sprzeciwiałem się Twojej woli, teraz już tego nie chcę. Chcę czynić wszystko, co mi polecisz. Ty zaś polecasz mi znienawidzić zło, jakie Ci wyrządziłem, więc nienawidzę go z całego serca. Polecasz mi, abym postanowił więcej Cię nie obrażać, więc postanawiam raczej 1000 razy stracić życie, niż jeden raz Twoją łaskę.
Polecasz mi, bym Cię kochał z całego serca. O tak, kocham Cię całym sercem i nie chcę kochać nikogo poza Tobą. Od dzisiaj na całą przyszłość Ty będziesz moim jedynym ukochanym, moją wyłączną miłością. Proszę Cię o świętą wytrwałość i od Ciebie się jej spodziewam. Przez miłość Jezusa Chrystusa spraw, żebym Ci był zawsze wierny i żebym mówił Ci wraz ze świętym Bonawenturą. Jeden jest mój umiłowany, jedna moja miłość. Nie chcę już więcej przeznaczać mojego życia na obrażanie Ciebie. Chcę je przeznaczyć wyłącznie na opłakiwanie wyrządzonych Ci krzywd i na kochanie Ciebie. Maryjo, moja Matko, Ty wstawiasz się za wszystkimi, którzy się Tobie polecają. Proś Jezusa także za mną.